A więc jestem niewierną żoną. Żyję z innym mężczyzną. Zdradzam Henryka. Boję się. Nie mam wyrzutów sumienia. To byłoby śmieszne, tylko lęk. Inny mężczyzna jest młodszy ode mnie. Powinnam to przerwać również ze względu na niego, ale nie potrafię. Kocham go. Przeszło rok. Od ponad roku. Dzieci go znają i Henryk. Za chwilę zabraknie mi tchu. Zaczęło się bardzo niewinnie i dosyć podstępnie. Poprosiłam Tomasa, by nas latem odwiedził w domu letnim rodziców. Mieliśmy tam być z Henrykiem i z dziećmi. Tymczasem Henrykowi wypadła jakaś konferencja. Gdy chciałam odwołać zaproszenie, uznał, że Tomas mimo wszystko powinien przyjechać. Czułam się prawdziwie wolna, szczęśliwa. Po długich deszczach wszystko mieniło się i rozkwitało. Codziennie świeciło słońce. Tak, to było niewinne i podstępne. Zbieraliśmy poziomki, zajadaliśmy szynkę z młodymi ziemniakami i zsiadłe mleko z piernikami. Byłam radosna.
I chyba ogarnęła mnie pycha, bo dobrze pamiętam, co sobie wtedy pomyślałam. Zadurzyłam się w tym chłopcu. Zadurzyłam się po uszy. W jednym z ostatnich dni pobytu Tomasa zeszłam do jadalni, żeby nakryć do obiadu. Tomas pomagał mi. Nagle znieruchomiał i ni stąd, ni zowąd mówi, że mnie lubi, że mnie, powiedział, kocham. Od dwóch lat. I że nie wie, jak dalej będzie żył beze mnie, żebym się na niego nie gniewała. Nie bardzo wiem, co mówił. Przestałam słuchać. Pomyślałam, wszystko stracone. Wszystko na nic. Nie byłby przecież takim idiotą. I w tym momencie dokonałam wyboru. Zdjęłam płaszcz, sukienkę, usiadłam na krześle. Ściągnęłam halkę, pas do pończoch, pończochy. Zostałam w samej bieliźnie. Rozbierając się, nie patrzyłam na Tomasa. Teraz spojrzałam. Potrząsnął głową i powiedział: nie, nie, tylko nie to. Ale ja nie miałam już wyboru. Nie mogłam się cofnąć. Chwyciłam go za rękę i przyciągnęłam do siebie. Ukląkł. Trzymałam w dłoniach jego głowę. Przytulił się do mnie. Tak się to stało.